Witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku Top 5 drogeryjne. To Wy prosiliście o to, bym stworzyła jakby z tego serię i polecała Wam moje top 5 z każdej kategorii, więc pamiętajcie, że możecie też podjąć tą decyzję. Wystarczy zostawić na dole komentarz pod tym filmem, co chcecie zobaczyć top 5 co? Bronzery, tusze do rzęs. Padło na korektory. Szczerze, zrobiłam Wam sondę i bardzo dużo, bardzo dużo z Was prosiło o właśnie korektory. W kolejności następnej będą pudry pod oczy, bo ten temat też Was bardzo interesuje i szło tutaj łeb w łeb, ale tym razem padło na korektory, które ja uważam, że te dostępne w drogerii są najlepsze. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Zacznę od korektora, który zdecydowanie, można powiedzieć, był moim ulubieńcem. Obecnie używam totalnie innych produktów, no ale jak kobieta zmienną jest, ja lubię sobie skakać z kwiatka na kwiatek, jeśli chodzi o korektory i też w zależności od pory roku używam innych. Mam wrażenie, że inne korektory stosuję w lecie, a inne w zimą. Nie wiem, czy to ma sens, jednakże muszę Wam też powiedzieć, że jeśli chodzi o korektory pod oczy, to uwielbiam korektory, które zdecydowanie mają funkcję stygnięcia. Nieraz o tych korektorach już Wam opowiadałam. Często dostaję zapytanie, Zmalo, poleć mi korektor, który nie wchodzi w załamania. Otóż, moje drogie babki, przede wszystkim szukamy dobrego okrycia i stygnięcia, bo jeśli chcecie utrzymać i ujarzmić korektor w okolicy oka przy zmarszczkach, <laughs> to tylko taki korektor, który będzie nam dosyć szybko zastygał, ale z nim będzie trzeba też dosyć szybko pracować. W sposobach aplikacji korektora mogę Wam zrobić osobny odcinek. Planuję zrobić właśnie błędy przy aplikacji korektora, które popełniamy. Ja Was przepraszam, jak będę zbyt często tutaj macać to oko i będę kogoś rozpraszać, ale łzawi mi to oko, ale już stwierdziłam, że nie będę zmywać tego makijażu, tylko się przebrałam, bo chcę dla Was naprawdę nagrać te top 5 drogeryjnych. Korektor, który uwielbiam i najdłużej u mnie przewijał się na kanale, jest to zdecydowanie Infallible od marki L'Oreal. Korektor, który bez mrugnienia okiem porównam do Tarte Shape Tape, jest to idealny zamiennik, który w dodatku posiada bardzo ciekawą gamę kolorystyczną. Jednakże kompletnie nie opłaca się go, słuchajcie, kupić w drogerii, dlatego że zauważyłam, że w drogerii on kosztuje jakieś chore pieniądze, natomiast w drogeriach z kolei internetowych, typu na przykład Cocolita, broń Boże, oni mnie tutaj nie sponsorują, żeby nie było żadnych domysłów, ale tak na przykład Taki sklep jak Cocolita widziałam, że ma taką przebitkę cenową, jeśli chodzi o ten korektor. Bardzo długo używałam korektora 327. Jeszcze jest taki odcień, który nazywa się Pekan i go też uwielbiam latem, kiedy jestem trochę mocniej opalona. Korektor przede wszystkim, pamiętajcie, musi być idealnie dobrany do waszego kolorytu cery. Może być o ton jaśniejszy. Nie wybierajcie nigdy korektorów o 5 ton jaśniejszych, szczególnie jeśli macie tendencję do zasinień wokół oka. Korektor ten Wam polecam z całego serca, on idealnie nadaje się właśnie do zakrywania wszelkich przesinień okolicy oka. Ma bardzo solidne krycie, jest bardzo mocno kryjący i również zastyga dosyć szybko. Ja na przykład go uwielbiam, ale trzeba z nim pracować, myślę, mokrą gąbką bądź też palcem doklepując produkt. Myślę, że pędzelkiem możemy uzyskać smugi albo podkreślić załamania, szczególnie tej naszej nefralgicznej okolicy oka. Kolejny produkt, który Wam chciałam polecić z całego serca, jest to NYX Born to Glow. NYX, jak wiecie, możecie w Rossmannie kupić. To jest ten korektor, który ma świetne krycie, ale właściwości również rozświetlające. Idealnie nada się dla osób, które są w wieku dojrzałym, jak również w wieku normalnym. Nazwijmy to w ten sposób. Korektor ten przepięknie, idealnie wyrównuje koloryt skóry w okolicy pod okiem. Kosztuje niewielkie pieniądze, więc naprawdę serdecznie Wam polecam. Oczywiście tutaj na ekranie Wam dodaję i ceny, i dostępność, gdzie go możecie kupić, bo takie jest założenie tego filmu, żeby właśnie jakby dać Wam tą przystępność cenową przede wszystkim. Jest on naprawdę rewelacyjny i dobrze łączy się z pielęgnacją w okolicy pod okiem. Kolejny produkt, który Wam chcę polecić, i to Wy mnie poinformowaliście, że PSE stacjonarnie jest dostępne w Kontigo, więc chcę Wam polecić korektor, który ja osobiście bardzo lubię, a który ma dla mnie też drugą funkcję, idealnie sprawdza się jako baza pod cienie. Dlaczego? Dlatego, że jest to korektor, który bardzo szybko stygnie. Nazywa się Run for Cover i jest to Full Coverage Concealer, który występuje chyba w 4 czy 5 odcieniach. Naprawdę świetny produkt, ale ma jeden minus dla mnie, po prostu to stygnięcie jest nawet, bym powiedziała, trochę zbyt szybkie, więc fajnie aplikować najpierw krem w okolice pod oko, a dopiero później dajemy ten produkt. Najlepiej wygląda wklepany palcem, zdecydowanie. Gąbka, mam wrażenie, go pochłania, jeśli chodzi o jego pigmentację, ale idealnie nadaje się jako baza pod cienie, bo on pozostawia taką lepką, lepką warstwę, delikatną. I muszę Wam powiedzieć, że dawno nie widziałam tak dobrego korektora, który by się nadawał jako baza pod cienie, ponieważ większość korektorów jest albo zbyt nawilżający, zbyt tłusty, albo plami i tak dalej, i tak dalej. Ten produkt mam sprawdzony, jeśli zaczynam od mojej ulubionej techniki, czyli techniki kremowej, bądź też pracuję na kredkach, to zawsze muszę wyrównać odrobinę właśnie powiekę korektorem i najczęściej sięgam po Fenty, ale ten produkt też mi się sprawdza tak samo dobrze jak i korektor z Fenty. Polecam.
Kolejny produkt, który Wam chcę polecić, korektory, które występują w bardzo fajnej gamie kolorystycznej i są dostępne w drogerii w sumie od niedawna. Jest to marka NAM i to jest Pro Shaping Concealer, który jest taką wersją mocniej nawilżającą, powiedziałabym, niż Fenty Beauty. Dlaczego? Dlatego, że on zastyga, zastyga, ale później zastyga, więc potrzebujemy z nim pracować dosyć wolniej, możemy sobie pozwolić na to troszeczkę ślamazarność, nie musimy się mocno śpieszyć, tak jak w przypadku na przykład L'Oreala, gdzie trzeba gonić, i Paese Run for Cover, gdzie trzeba gonić. Możemy sobie pozwolić na te dłuższe pociągnięcia. Bardzo fajne kolory, bardzo fajna gama w ogóle kolorystyczna, no i mój ulubiony odcień numer 6, ale zauważyłam również 8, bo ta szóstka jest dosyć ciepła. One też mają drugą funkcję jako do konturowania i dwa kolory powstały takie fajne do konturowania, które też śmiało ja często wykorzystuję do konturowania twarzy na mokro, bo mają po prostu fajne te kolory, ale zauważyłam, że jest ósemka dostępna i muszę sobie sprawdzić jeszcze ten odcień numer 8. Polecam Wam serdecznie, jest to korektor naprawdę bardzo dobry jakościowo i też myślę bardzo przystępny cenowo. Ostatni produkt to jest mój hit, to jest moje takie wielkie odkrycie. Ja kupiłam go w Cocolicie na stronie internetowej stacjonarnie, jakoś tam się nie dogrzebałam do tych produktów. I mowa tutaj jest o Catrice True Skin, który ja uwielbiam używać najpierw, zanim poleci podkład, i to jest w ogóle C10 Cool, bardzo chłodny, ale bardzo oliwkowy odcień korektora, najbardziej oliwkowy odcień korektora, jaki w ogóle udało mi się w moim życiu znaleźć. Dodatkowo bardzo fajnie zastyga, ma taką lekko gumową konsystencję pod palcem. Uwielbiam ten korektor, dlatego tak serdecznie chciałabym go Wam polecić. Uważam, że jest to jeden z lepszych korektorów. W ogóle ostatnio też wykonywałam krok po kroku makijaż dla Was na tablicę do siebie na Instagram, gdzie też pokazuję na IGTV makijaże na innych osobach niż tylko na sobie. Tak postanowiłam wprowadzić taki szybszy content, zapraszam różnych ludzi do mojego studia i zaprosiłam panią Ewę oraz Julkę. Julkę widzieliście w makijażu... Julkę widzieliście, gdy aplikowałam na niej kępki od spodu w takim materiale, dosyć niedawno też się pojawił. No i miałam przyjemność malować mamę, panią Ewę, która cudowna babka jest. Pani Ewa ma idealną skórę i ja na przykład w przypadku cer dojrzałych, bądź też osób, które mają cery wręcz idealne i bardzo minimalną rzecz do zakrycia, uwielbiam naprawdę pracować prawie że samym korektorem, prawie że nie sięgam po podkład. Szczególnie jeśli osoby te mają jeszcze taką tendencję, że uwielbiają swoją skórę i wszystko, co by im nie położyć na tą twarz, czują się ciężko, to uważam, że praca korektorem jest super. No ale za co lubię ten produkt, to za to, że pracuję i gąbką, i pędzlem, i palcem i świetnie nie traci pigmentacji podczas blendowania. Jest to po prostu mój sztos i petarda. Jeśli chodzi o dostępność korektorów drogeryjnych na chwilę obecną, uważam, że ten ma najbardziej genialną formułę, więc serdecznie polecam. Ja go kupiłam na Cocolicie.
Zauważyłam, że Cocolita ma też dostęp do większej gamy kolorystycznej niż ta, co jest w drogerii. Nie wiem jakim cudem, ale no good for you, Cocolita. Słuchajcie, tak prezentuje się moje top 5 drogeryjnych korektorów w okolice, no pod oko, czy też na twarz, czy też do konturowania. Myślę, że te produkty, które Wam dzisiaj zaprezentowałam, przede wszystkim mają dosyć ciekawe gamy kolorystyczne. No może poza Paese, bo Paese ma taką dosyć marną tą gamę kolorystyczną, ale jest to polska marka, która, jak wiadomo, nasze polskie rodzime marki wypuszczają dosyć wąskie gamy kolorystyczne, natomiast no tak jak NYX, szeroka gama kolorystyczna, L'Oreal, szeroka gama kolorystyczna, nam tutaj próbował ścignąć, ale i tak ma większą niż Paese. Natomiast jeśli chodzi o Catrice, to tutaj Wam dodam, bo teraz kompletnie nie mam pojęcia, jaka jest gama kolorystyczna, czy jest duża, czy mała, jeśli chodzi o ten produkt. Natomiast wszystkie te produkty mam sprawdzone i to bardzo mocno i nie boję się ich rekomendować Wam. Więc dajcie znać koniecznie, jakie top 5 drogeryjne chcecie, żebym Wam pokazała w następnym odcinku. I pytanie jeszcze, czy chcecie, żeby to były odcinki, które tylko dotyczą się drogerii stacjonarnych, czy chcecie również, żeby to był odcinek pod tytułem co jest dostępne w drogeriach internetowych? Ponieważ no, obecnie większość z nas, nie wiem jak Wy, ale jest duży procent osób, które wykonują zakupy online. Dlatego pytam tutaj o możliwość rozszerzenia tego na dodatkowo podkategorię też drogerię online. Kochani, dzisiaj Wam już pięknie dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!